Cześć. Przed nami ostatnie zadanie w świecie. Znaczy, przepraszam, ostatni świat w świątyni C. Świat gwiazdek. Za który tu możemy zdobyć trzy szare sigile. Zacznijmy od tych, żeby je usunąć z planszy może. Dobra, ale ty tu, a ty tu. Nie wiem, dlaczego tak zapomniałem o długich. No ale dobra, co tam, co tam. W zamian za to Z sobie tu usunę. Długi tu. Tu pasuje ten. Tu będzie o. To. No, to ładnie mi poszło. Dobra. Idziemy. Witam. Tu mamy jęczący terminal. Ale tym razem tylko tekściki do przeczytania. Myślę, że już chyba nie będzie z nami gadał. Już chyba wszystko powiedział. Zresztą tam chyba padł mu blok pamięci. Albo procek odpowiedzialny za logiczne myślenie. Szósty, czwarty bonusowy. Ważna rzecz. Bardzo ważna rzecz. Ja na początku nie zwróciłem na to uwagi, potem mi to zajęło sporo czasu. No to cóż, jak zawsze od strony prawej, a on się schował po przejściu przez portal. Jak się rozglądam, czy nie ma gdzieś wiadra, ale nie ma. Szare L przed nami. Nieosiągalny ogród. No jest trochę nieosiągalny, tu trzeba sporo... Tu trzeba uważać, zaraz powiem. Na co? Mam nadzieję, że dla mnie się stanie osiągalny. Tam mamy to, co nam jest potrzebne. Nie, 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 nie. Musimy wyciągnąć tą naszą bryłę.
No dobra, myślę, że sobie już poradzę w tym czasie. Tu niestety trzeba bardzo uważać, żeby sobie wiązki nie przeciąć. No stawiaj, stawiaj. Znaczy stawiam. Stawiaj, stawiam. Dobra. Można go wyłączyć. Można go wyłączyć. Można siebie wyłączyć. Siebie drugiego. Teraz musimy... No właśnie, o tym mówiłem. No akurat to nie było groźne. Ale inne mogą się stać groźne. Gdyż mamy do dyspozycji tylko jeden łącznik. Jakbyśmy sobie teraz tu przecięli drogę, no to wszystko nam się wyłączy. Jak tą wiązkę przetniemy, to nam wszystko się wyłączy i zaczynamy od nowa. Dobra. I tak tu jest powielokroć. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Możemy wyjąć, tu musimy też uważać, żeby nie przeciąć, bo zostaniemy w środku. Mamy o ten oto brył. No i musimy sobie znowu poradzić. Potrzebny nam łącznik będzie, bo to coś jest tu. Nasze sigil. A mamy jeden łącznik, więc nie poradzimy sobie tędy, musimy tędy. Zresztą po to to mamy. Tu. No dobra. No to trzeba wyciągnąć ten łącznik z powrotem. A żeby to zrobić, no to co my musimy zrobić, żeby to zrobić? Oto jest pytanie. No, poprzednią próbę zepsułem, więc muszę od nowa to zacząć. No cóż, tak jak mówiłem, trzeba tu bardzo uważać. Tam się źle wpiąłem i był pasztet, bo chciałem dwie pieczenie za jednym zamachem upiec, a się nie udało. No to chyba starczy tego też czasu tu.
Aj, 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 aj. To jest najważniejsze. Dobra. To mamy. Ale jest nadal problem takiego typu, że musimy to troszkę zmodernizować, żeby nam się udało połączyć z tym oto. Chociaż może zerknijmy. Sprawdźmy. Może się uda. Nie chciałbym. Teoretycznie. No, przestawmy to trochę. Jednak. A da się? Niewiele się właśnie da. Ojej, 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 oj. Ale przestawmy to bliżej tu. To będzie nam wygodniej. Zresztą po cholerę nam tamte. No ale niech będą w razie czego. Kalecze, no wiem, wiem, kalecze, kalecze, no kalecze, no kalecze. Bezwzględnie kalecze. No i kurwa skaleczyłem, no. Ożeż ty w dupę jeża. No dobra, bez sensu. Sorry za to, ale się wkurwiłem jak... Muszę to od nowa zacząć. Już nie będę zaczynał. No. Jezusicku, ale jestem wściekły. Bozia nozia. Co za bezsens. Dobra.
Teoretycznie może być. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Znów musiałem przyciąć filmik, bo spierdzieliłem. Ale wam powiem, gdzie spierdzieliłem. Kurde no. A ponieważ się wściekłem straszliwie, to lepiej było tego nie pokazywać wam. Myślę, że mogę sobie już stąd pójść. Nie wskoczyłem tam na ten murek. Mam nadzieję, że teraz skoczę. No właśnie. Jest dobrze. Działa. Udało się wreszcie. Ożeż ty. A ile to było kłopotów. Idziemy tędy, bo chyba jeszcze zdążę. No cóż, trudno. To na razie. Do następnego filmiku.